Hej, to Janek. I dzisiaj idziemy do kur. Już ktoś się wypuścił. No ale to dobrze. Niech nie siedzą tam. Gołąbki sobie tutaj siedzą już. No i bardzo fajnie. Wygrzebane. Ale dobra, jeszcze coś tutaj wschodzi. No to wygonię tą kurę. Albo ją złapę. To ona tędy. No i jak teraz wyjdziesz? Chodź tutaj, chodź. Robię cięcie, jak mi się uda. Mam już ją. Niegrzeczna uciekinierka. Ale dobra, nie zrobiły mi za dużo szkód, bo tutaj rośnie. No ale pokopały dołów. Dobra, leć. I do. Co to za jajko? O, jajko jakieś. Co? Jakieś jajko. Jajko na wybiegu. Od przepiórek jest jakieś jajko? Chyba nie ma, ale sprawdzę. No, jajko na wybiegu. Bo lekkie nie jest. Może to kaczka zniosła? Nie wiem. Raczej nie, bo takie małe. Dobra, zobaczę, czy zniosły przepiórki. O, zniosły. Tam, y, o. Zniosły jajko. No zniosła. Ojej. Dobra. I ja... Nie, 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 kury, nie. Chodź, chodź, chodź. Chodź, kurka, chodź. Chodź, chodź, chodź. Ja ci krzywdy nie zrobię. Dobra, pójdź se.
No już jest taka godzina. ósma dwadzieścia trzy. No ale nie wiem, czy to kaczka zniosła te jajko. Nie wiem. Sprawdźmy sobie jeszcze tu. O, kurka siedzi. Kulapcia. Dobra, tutaj sprawdzę. Nie. Tutaj wziąłem tę, tą podkładkę. No to ile tutaj jest jajeczek? Dwa. No nie za dobrze, ale też yy, nie najgorzej, bo jest dopiero ósma dwadzieścia cztery. No to już trzy jajka. Ja nie wiem od której kury czy kaczki, ale raczej od jakiejś kury. No bo zobaczcie. Takie jajko. Do jajka... Ojej. Do jajka leghorna. No to możecie mi napisać w komentarzach. Nie wiem, czy to będzie kwoka. Nie wiem. No to możecie mi napisać w komentarzach. Jak w ogóle będą dostępne. No to nie wiem, czy to kwoka, czy co. Bo ja jej wziąłem tylko tak. I ona już jakby, wiecie, no sami słyszeliście. Ja planuję zrobić tak, że tutaj będą, że tu będzie pszenica i kukurydza, yy, a w, w tym będzie, yy, tutaj będzie jakby, no, mieszanka. No i chyba tak zrobię. Ale nie wiem, czy to kwoka. Raczej nie. To jest pęknięte? Nie wiem. Nie, nie jest pęknięte. O, coś tam przeszło. A pies jakiś. I perliczka się jakby zdenerwowała. No, kulawcia tu sobie je. No to wezmę jej to jajko. Dam. Chociaż dobra, nie.
Bo ja chcę wiedzieć, że to jest tu. I jak się będą powtarzały znowu takie jajka jakby na wybiegu, no to nie wiem. Wczoraj zrobiłem z tatą antybiotyk, no w wodzie. No ale zobaczcie. Na przykład na kulawę, na kulawcie, no to jakoś nie reaguje. Bo ona by chętnie dziobnęła. Yy, bo wie ona, że jest słaba taka, no słabsza, no i że yy, nie musi jakby odstraszać, yy, żeby ją wygonić. No to podłożę jej te jajko. No góra, zobacz jajko, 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 zobacz jajko. No zobacz, jajko, jajko, zobacz. No zobacz, no zobacz, hej. Dobra, nie chcesz ty, no to ja ci podłożę. No to fajnie, jajko od przepiórki, no co chcesz? To jest kogucik. A ty kury co mi? Chciała chyba udziobać telefon. To jest kurka, tam kogucik i kurka. No to zobaczcie, tam jest jajko. Fajnie. Ale no, mnie to ciekawi. Czy to zniosła kaczka? Bo ja oglądałem, że yy, jak ludzie poznają, że kaczka się niesie, że ma jakby pupę trochę yy, jakby do ziemi. I nie wiem. Zobaczcie. Odejdźcie, kury. Odejdźcie. No to nie wiem, czy to ona zniosła, czy kura. Nie wiem. O, znowu prze... przebiegł ten pies. Dobra, tam nieważne. No co chcesz, kurka, co? A, chcesz znieść jajko. No to sobie nieś. Sorry, że tak cicho. I pewnie wiatr wam trochę przeszkadza, ale nie wiem, czy przeszkadza, czy nie. No chodź, kurka. No to wezmę tą kurkę. No chodź, chodź, chodź.
No to zrobię cięcie i jakoś ustawię albo coś zrobię. Więc widzimy się po cięciu. Chyba jest dobrze. No to sprawdźmy. Mam kurę. No i sami widzieliście, jak się nastroszyła i no i tutaj jeszcze jej tak się nastroszyło. I zrobiłem w ogóle nową grzędę. No, zrobiłem po prostu. Jakby włożyłem taki kijek. Już nasrały. Dobra. Za niedługo i tak będzie trzeba tu posprzątać. No ale widać, że taka zła jest. No zła jesteś. A jajka nadal masz dwa, tak. A zgadnijcie, od której jajko, od której kury jajko jest te, takie, takie brązowsze. No, pewnie nie zgadniecie. To jajko brązowsze jest od tej kury. Od tej kury, ale to jest chyba jakaś mieszanka leghorna, bo zobaczcie, tutaj ma takie jakieś czarne pióra. Chodź tutaj, chodź, chodź, chodź. Co chcecie, co? No co chcecie? Bo ona ma tutaj takie brązowe, czarne pióra. To nie są brudy, to są pióra takie. No i dobra. Muszę jeszcze przepiórkom dać jedzenie, więc widzimy się zaraz. I będzie to na tyle w tym filmie. Jak dam. Wyjąłem to jajko i no jest jeszcze troszkę ciepłe. Więc przepiórka mi się niesie wieczorem albo, albo rano, ale raczej rano, jak jest jeszcze cieplutkie. Co to? A w ogóle mi gołąb zdechł.
No to to będzie na tyle. Przepiórkom już dałem jedzonka, jedzą sobie. Tam i tak jak zobaczyłem dalej, no to miały jeszcze pszenicy. I to sporo. No co, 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 co? No, chcesz pszenicę? Nie chcesz. Tam rzuciła. O, widzicie tu. O, tu. Tu rzuciła. No to to by było na tyle w tym filmiku. No, tak trochę vlogu. No i... No, na tyle. Możesz dać suba, jak tego jeszcze nie robisz. Przedwczoraj kurki dostały trawy, ale jeszcze nie zjadły do końca, ale dzisiaj do babci pójdę urwać jeszcze trochę i dam. Więc możesz zasubskrybować, jeśli tego jeszcze nie robisz. Z dzwoneczkiem też możesz. No a zobaczcie, jakie to jest ciężkie. No może nie zobaczycie tego, ale zobaczycie, jakie to robi wgniecenia. To jest ciężkie. No więc zobaczcie. No to jest ciężkie. O. To nawet patyka. Albo zobaczcie na tą skórkę od arbuza. No teraz tak? O. Widzicie, jakie ja tu mam rzeczy? Ale oczywiście nie do kur. Tylko nie wiem do czego, ale jak tutaj powiększaliśmy wybieg i tutaj mm, wkopywaliśmy te słupki, no to znalazłem, no tata znalazł takie coś i rzucił, a ja to wziąłem. <laughs> No to fajnie tu rośnie, ale no szkoda, że te kury zdrapały tego sporo. No ale to by było na tyle w tym filmiku. Ja jeszcze pójdę po porwę trochę trawki. No i pa. No co, kurka? Jesteś sławna na YouTubie. No bo może zakwoczyć, dobra. E, pa, pa.